Się ogólnie to tak Mars ma kontuzję. Mm, no. E, mm. Siedzę, teraz sobie na nim siedzę. E, I będę schodzić. Ogólnie czekajcie, zejdę i powiem wszystko. Zeszłam. No, i to jest będziemy tak. E, więc ogólnie przez kilka tygo- tygodni nie będę na nim e, jeździć. Więc no. Więc nie wyczekujcie odcinków e, z Marsem jakichś takich tego. Na jeździe czy coś. Jakieś wyzwania i takie to specjalne to nie będą niestety o Marsie, że jakiś rekord skoku czy coś takiego. E, tylko, no tylko jakieś inne. E, niestety przez tą kontuzję. Mm, więc no, i teraz Mars ogólnie ma nową paszę, e, żeby tą nogę, żeby mu się wyleczyła. E, więc ma nową paszę. E, może jutro wam nagram albo dzisiaj, jaka jest ta pasza, ale nie wiem. E, więc no. Więc taką, taką niebieską jakby. Taką, no bo ja ją tam miałam, e, tylko mu nie dawałam, bo nie było mi potrzebna, a teraz mi się. Teraz niestety tak. E, e, ogólnie to e, wziąłem go teraz tak na jazdę, co nie? I on był cały dzień ogólnie na padoku. Sobie tam stał i w ogóle. E, e, no. I biorę go tam, przeczyściłam go, siodłałam i w ogóle dałam smaczka, sobie zjadł malinowego. E, I później go wziąłem tutaj na jazdę właśnie. E, I tak jakby tak chodził, tak strasznie kulał po prostu. To nie było widać, że on tak jakby nie miał nic napuchnięte, e, ale kulał, więc, więc no. Ja, so, ja sobie dobrze, że nie występowałam sobie w ręku, bo tak to bym chyba nie wiedziała, że on kuleje, bo nie wiem, czy bym, no, ale no. Yy, no więc niestety ten pan tutaj, ten, ten, ten tutaj, ten, o te, te, tu, to, to coś. Yy, ten pan ma kontuzję, a więc no. Więc jak jakieś będą odcinki o Marsie, no to e, będą nie zjazdy, tylko jakieś tam ze stajni. Ogólnie może jutro wam nagram coś, co robię, jak Mars ma kontuzję. I w sumie fajny był, był chyba ten odcinek w sumie. Mm. E, no. I w niektórych odcinkach nie będę wam mówić tak głośno jak teraz, bo, e, bo to są moje sprawy prywatne. E, więc no. Więc nie piszcie w komentarzach mi, żebym mówiła głośniej czy coś. E, więc no. I ogólnie mega wam chciałam podziękować za czterdzieści pięć subskrypcji. Jesteście mega, naprawdę kochani. Naprawdę. Po prostu y, miałam czterdzieści jeden, kiedy ostatnio sprawdzałam, a teraz jest czterdzieści pięć. What? E, więc no.
Yy, ogólnie jest, yy, czekajcie, godzina jest szesnasta trzydzieści osiem, więc teraz idę Marsa odsiodłać, idę z nim do stajni. Yy, no. Kolację gdzieś o dziewiętnastej dostanie, czy coś takiego. Yy, więc, więc tak. Pół. Patrzcie, nosek Marsa. No. Więc jak gdzieś będziemy jechać po prostu e, w sumie na trening na działkę. E, no, no to będę stopować niestety z nim. E, ale chyba nie będę mogła wsiadać, nie wiem, zapytam się jeszcze y, pani weterynarz y, tam. No i zadzwoniłam, to przyjechała i w ogóle. E, a dlaczego z Marsem, no bo tu tutaj w ogóle. E, więc no. Że jakby coś to mogę do niego y, wsiadać, jak gdzieś będę jechać. E, więc no. E, mam nadzieję, że, mu, że on wyzdrowieje do tego czasu, co będzie do dwudziestego pierwszego sierpnia raczej tak. E, no. E, bo wtedy jedziemy nad morze. Wiem, że dopiero. E, do dwudziestego ósmego. Więc no. Pewnie nie będzie tam filmików z, e, z jakiegoś tego. Może pewnie będzie mega mało. E, jakieś shorts może pewnie w ogóle nie będzie. E, więc no. Więc tak. Ale ogólnie yy, przed wyjazdem to wam nagram, co pakuję Marsowi i w ogóle takie wszystkie tam rzeczy. I no, i tak. Więc to na tyle. Chrsiejo!